Bardzo trudny tekst. Jezus żąda od nas czegoś zupełnie niemożliwego.
Jedynym skutecznym sposobem na pokonanie nieprzyjaciela jest uczynienie z niego przyjaciela. Jezus powiedział do swoich uczniów: powiadam wam, którzy słuchacie, miłujcie waszych nieprzyjaciół. Dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą. Błogosławcie tym, którzy was przeklinają. I módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jeśli cię kto uderzy w policzek, nadstaw mu i drugi. Jeśli zabiera ci płaszcz, nie broń mu i szaty. Dawaj każdemu, kto cię prosi, i nie dopominaj się zwrotu od tego, który bierze twoje. Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, podobnie wy im czyńcie. Jeśli bowiem miłujecie tylko tych, którzy was miłują, jakaż za to należy się wam wdzięczność? Przecież i grzesznicy okazują miłość tym, którzy ich miłują. Jeśli dobrze czynicie tylko tym, którzy wam dobrze czynią, jaka za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy to samo czynią. Jeśli pożyczek udzielacie tym, od których spodziewacie się zwrotu, jakaż za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy pożyczają grzesznikom, żeby tyleż samo otrzymać. Wy natomiast miłujcie waszych nieprzyjaciół. Czyńcie dobrze i pożyczajcie, niczego się za to nie spodziewając. A wasza nagroda będzie wielka i będziecie synami Najwyższego, ponieważ On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane. Miarą dobrą, ubitą, utrzęsioną i wypełnioną ponad brzegi wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie.
Bardzo trudny tekst. Jezus żąda od nas czegoś zupełnie niemożliwego.
No.
I tak jednym zdaniem, jakbym miał streścić tę wypowiedź, to ona brzmi: bądźcie dobrzy dla niedobrych. Bądźcie dobrzy dla... Nawet Jezus mówi wprost, bądźcie, że Bóg jest dobry dla niewdzięcznych i złych.
Nasza logika się tu obraża i nasza ludzka natura się szczerze buntuje.
Nie da się być dobry dla niedobrych, prawda? A Jezus nawet rozwija tę wypowiedź, nie? Żebyśmy nie mieli złudzeń w jaki sposób, co to ma oznaczać w praktyce. Czyli jeżeli ktoś chce zabrać twoje, wykorzystać twoją naiwność i ciebie oszukać i prosi cię o pieniądze i nie zamierza ich oddać, daj mu.
Jeżeli ktoś po prostu ci okrada, zabiera ci twój płaszcz albo coś, jeszcze mu dołóż. Więc nie da się być dobrym dla złych tak bezgranicznie, a jednak ten tekst do tego nas mocno zachęca. Dalej potem w rozwinięciu dowiadujemy się, że mamy przebaczać też w taki sposób. Nie tylko być dobry dla złych, ale też przebaczać tym, którzy o to przebaczenie nawet nie proszą, na nie nie zasługują, bo to ciągle jest wymienione, ci ludzie są jako nieprzyjaciele, jako wrogowie przedstawieni, jako ludzie, którzy w jakiś sposób krzywdzą adresatów tej wypowiedzi, a my mamy być dla nich dobrzy, mamy im przebaczać. To tak można nawet się zastanowić, czy można być za dobrym. I kluczem do tej, dlaczego mamy tak robić, dlaczego mamy być dobrzy dla niewdzięcznych i złych, jest to Jezusowe rozwinięcie, bo wasz Ojciec, jesteście synami Ojca, który jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Czyli tak naprawdę to nawet nie chodzi tylko o naśladowanie Pana Boga, ale jaką miarą mierzycie, taką wam odmierzą, to znaczy wy też jesteście niedobrzy i źli. Wy też jesteście nieuczciwi. I wy też dostajecie przebaczenie, na które nie zasługujecie. Dlatego przebaczajcie tym, którzy nie zasługują na wasze przebaczenie, bo to samo dostajecie od Pana Boga. Bo to samo potrzebujecie dostać. I to, jak traktujecie innych, jest sposobem, w jaki Pan Bóg traktuje was. Bardzo trudny tekst. Dobrze, że ja jednak ufam, że Pan Bóg wobec mnie jest dużo bardziej łaskawy niż ja jestem wobec innych, chociaż ten tekst stawia wysoko poprzeczkę. I ostatnio słyszałem taką wypowiedź ponad 90-letniego argentyńskiego księdza, który mówi, no ludzie mogą być na mnie źli, że za dużo przebaczam, że za łatwo przebaczam, że za szybko przebaczam, że za szybko to przebaczenie wypowiadam nad życiem innych. I mówi, ludzie mogą mieć mi to za złe albo być na mnie o to źli, a i tak fajnie to rozwija, ale to Pan Bóg daje mi taki zły przykład. <laughs>
<laughs> Dla mnie pierwsza część tej Ewangelii jest nawet trudniejsza niż błogosławieństwa, niż te paradoksy błogosławieństw. Na szczęście jest ta druga część, gdzie Pan Jezus trochę tłumaczy, dlaczego tak jest, a potem jak jeszcze przeczytamy dalej i Ewangelię w kontekście, chociażby przypowieść o dwóch dłużnikach, prawda, któremu pierwszemu darowano wielkie pieniądze, a ten drugi powinien małe rzeczy darować i to jesteśmy właśnie my, co wobec siebie mamy te mniejsze, mniejsze długi. Jest takie powiedzenie, że <clears throat> jedynym sposobem na pokonanie nieprzyjaciela, jedynym skutecznym sposobem na pokonanie nieprzyjaciela jest uczynienie z niego przyjaciela.
To znaczy <clears throat> serce ludzkie ma to do siebie, że cieszy się wolnością i nie można nikogo z zewnątrz zmusić, żeby stał się dobrym. Można go do tego nakłonić właśnie swoim przykładem i właśnie Ewangelią. I podobnie z nami postępuje Pan Bóg, że On nie może tak jednym pstryknięciem mechanicznie zrobić, że nasze serce w sposób bezwolny zmieni zwrotnicę. A zatem to, co my mamy robić, to jak mamy postępować wobec innych, ma skłonić drugiego człowieka, żeby w wolności stał się dobrym. Jeżeli ktoś z nas doświadczył tego, że z kimś, z którym żeśmy się kłócili, kto był naszym nieprzyjacielem albo my jego nieprzyjacielem, po latach okazało się, że się pojednaliśmy, to wtedy jest zupełnie inna jakość. To wtedy mamy wrażenie, że jak z tym obrazem tego sznurka, prawda, który został przecięty, a potem został związany w węzeł, okazuje się, że jest ten sznurek wtedy krótszy, jesteśmy bliżej siebie. My też w życiu może nie zawsze spotykamy kogoś, kto byłby zdeklarowanym nieprzyjacielem, ale czasem mamy takie drobne utarczki między sobą, utarczki w rodzinie, ze znajomymi, w pracy, różnego rodzaju. Więc wypróbujmy najpierw to przebaczenie na mniejszą skalę. Wtedy może się trochę wytrenujemy, bo może kiedyś trzeba będzie przebaczyć na większą skalę.
I za każdym razem, jak mamy problem, czy to z przebaczeniem, czy byciem dla kogoś dobrym, miłym, czy pomocnym, bo sobie myślimy, ale on na to nie zasługuje, to pamiętajmy, my też na wiele rzeczy, które dostajemy od Pana Boga, po prostu nie zasługujemy.